Witam. Miałem temat w sumie zakończyć, mam po świętach z YouTube'em, ale nie da się. Słuchajcie, wracam do polskiego kierowcy ciężarówki, który został zamordowany. I te wszystkie kłamstwa, łgarstwa, które się teraz pojawiają w mediach, zresztą mnie to w ogóle nie dziwi. Nie dziwi mnie w ogóle, że na przykład Niemcy teraz podają, że kierowca był zamordowany dużo, dużo wcześniej. Taka informacja dla mnie to jest normalna. Zresztą oni już kiedyś tak robili w XX wieku, że też przysyłali do ludzi do domów takie monity, że ludzie umierali na zawał. Po prostu przerażeni byli wojną i tak dalej i nie wytrzymywało im serce. A wiadomo, co się działo. Pomijam temat. O co chodzi? Zobaczcie. A, jeszcze bardzo ważna deklaracja. Słuchajcie, wszystko, co tutaj, te moje tak zwane wnioski, trzeba na razie potraktować jako dywagację. Tak, bo ja nie mam dostępu do materiałów, nie mam dostępu do obdukcji i tak dalej, ale opieram się na informacjach publicznie dostępnych. Publicznie dostępnych. I postaram się teraz tutaj przedstawić wersję, która według mnie tam się wydarzyła. A na mój nos, <laughs> a też mam w tym doświadczenie, to prawdziwy zbrodniarz i sprawca tej masakry jest cały czas na wolności. Tak, na wolności. Po kolei, zobaczcie. Mówi się, że ten tam przejechał, krążył i tak dalej. Facet, którego zastrzelili ci policjanci włoscy, jak się okazuje, ja to szukałem w internecie dużo informacji na ten temat, on nie ma nawet prawa jazdy. Ten facet podobno nawet nie umiał jeździć rowerem. To jest oczywiście mój troszeczkę wytyk, bo nikt go nie widział nawet na rowerze. I tymczasem podaje się, że on sobie wsiadł tak, o, z gruchy ni z pietruchy, do 40-tonowego pojazdu. Czy wy wiecie, że człowiek z osobówki, jeżeli wejdzie do takiego samochodu, to on nie wie, jak biegi wrzucić. Tak, bo ja to znam, bo ja jak wsiadłem pierwszy raz do tira, to nie wiedziałem w ogóle, jak biegi wrzucić i byłem kierowcą z 15-letnim stażem. <laughs> Dopiero powoli doszedłem co i jak. A nie mowa poruszanie się. Zachowanie odległości tirem? Tymczasem tu kierował, przejechał sobie ileś tam naście kilometrów, krążył wokół Berlina i sobie później wjechał i pozabijał ludzi. Totalna bzdura. Taki nieuk, który, no przepraszam, nie to, że nieuk. Facet, który nie ma prawa jazdy, on nie ma prawa jazdy, nie ma, po prostu według mnie to w ogóle to jakiś byłby geniusz. Gdyby tak sobie po prostu nagle wsiada sobie za fajerę takiego tira, popularnie znanego, i on sobie jedzie.
To jest jedna rzecz. Teraz tak, zwłoki. Też podaje się, że wieźli, bo to umarł, już Niemcy podali oczywiście, że tego, no po co byłyby im te zwłoki w tirze? No, ktoś mówi, że teraz Niemcy już dywagują nad tym, że bo to chodziło o pozorowanie tej zbrodni, że to byłby Polak. No to w takim razie to wyglądałoby tak, że zabili go wcześniej, a później tak, rozwalili ten cały targ, pozabijali ludzi, a później sobie spokojnie, to trzeba mieć czas, słuchajcie, a później spokojnie, zwłoki człowieka trzeba posadzić za fajerą. Czy oni, ja nie wiem, czy oni się liczyli, to nie trzyma się kupy. No jak to? To pchaliby go, wiecie, po uderzeniu? Sami musieli liczyć się z tym, że mogą zginąć w tej masakrze. Na pewno to liczyli, zresztą on, tak jak gość się nagrał. To już jest kolejny temat. I teraz tak. Podaje się, że został strzał, dostał polski kierowca strzał w tył głowy. Ja wnioskuję z tych wszystkich informacji. Sama kradzież. Skupmy się na kradzieży. No, zaatakowali go. Jak sami przyznają, był bardzo pobity. Czyli w akcji pobicia tego Polaka to mogło tam brać nawet 5 gości. Bo to jeżeli on był tam w tej dzielnicy, to tam go napadli, oni go tam stłukli. Natomiast dwóch wsiadło za fajerę. Ten, który został teraz zabity i się mówi, że to był wielki, to był kierowca, on siedział z tyłu. On siedział z tyłu za Polakiem i trzymał Polakowi nóż na gardle, można tak powiedzieć. Pobitym, bo on był zmasakrowany, ale jeszcze świadomy. Natomiast drugi siedział za fajerą, prawdziwy sprawca siedział za fajerą i jechał. I teraz dochodzi do tego zdarzenia. Wracam, bo się już teraz zakręciłem. Słuchajcie, kradną mu tira. I co on ma za ładunek? On tam ma jakieś konstrukcje stalowe. No to przecież nikt nie powie, że brudasy chcieli ukraść konstrukcje stalowe i most jakiś budować. No nie, no. Natomiast tir, mogli rzeczywiście wybrać nowego tira. To jest łatwo odróżnić, jest, bo to był nowy tir, czyli miał jakąś wartość. I po prostu pobili go i powiedzieli, że kradną mu samochód. Wypuszczą go gdzieś tam, ale na razie mu po prostu kradną mu samochód. I on nie miał, zresztą on nie miał wyjścia. Przecież on był zaatakowany, pobity. Z tym, że jak już wjechali do Berlina i nasz zobaczył, co się dzieje, rzucił się na niego. I zobaczcie, ważna informacja, czego Niemcy dokładnie chyba sobie nawet nie zdają sprawy, co powiedzieli. Oni powiedzieli, że Polak dostał strzał w tył głowy. Rzeczywiście, jedzie za fajerą. Polak się rzuca, chwyta za fajerę, odwraca głowę. Ściąga tira, jest uderzenie. Co się dzieje? Tamten go dźga nożem, co nie? W tym momencie dźga go nożem. Ten drugi, ten taki, no, tak zwany Tunezyjczyk, tak, Tunezyjczyk, tylko że Tunezja się go wyparła. On się sam ogłosił, przecież to nic nadzwyczajnego, pokazują non-stop w mediach cały czas te informacje, że on się ogłosił, że jest muzułmaninem, islamistą, a nie żadnym Tunezyjczykiem. No ale dobra, niech będzie tu... Nie, to nie, bo to jest kłamstwo. No niech on się w ogóle do Tunezji nie przyznawał.
I co się dzieje? Zobaczcie, ciężarówka staje, jeszcze trwa walka, bo prawdopodobnie tam mogło być, jeszcze trwały walki, podbiegają policjanci, którzy tam byli pierwsi. Co robi gliniarz? Strzela. Strzela. Bardzo ważna rzecz, kolejna. Ja tego funkcjonariusza nie oskarżam. To, że zastrzelił Polaka, to nie jest jego wina. Po prostu w ferworze walki on nie wiedział. Po prostu już się doszło do tej masakry, wyjął giwerę, strzelał. Strzelił. Prawdopodobnie jak już zorientował się, że strzelił, uciekł stamtąd. Po prostu uciekł. Ten policjant, który strzelił w kierunku kabiny, zwinął się, po prostu nie wiedział, co ma zrobić. No bo wiecie, no. Teraz nie wiadomo, czy to był zwykły wypadek. Nie wiesz, po prostu to jest, nie wiesz, strzelił. I ja jestem przekonany, że ci dwóch gości, którzy porwali ciężarówkę, zamordowali tam w trakcie tej ciężarówce Polaka, mieli noże, mieli nóż. I tak, ten, który kierował, najzwyczajniej w świecie sobie wyszedł z ciężarówki i poszedł. Nawet przypuszczam, że nie uciekał. Natomiast tamten walczył jeszcze z kierowcą, nie mógł się wydostać, bo prawdopodobnie był zakrwawiony, no ale jakoś się wydostał, wiadomo. I co? Wypadły mu dokumenty, tak? I tak dalej. No i sobie wyszedł. Teraz co dalej? Zobaczcie ten strzał. I teraz mówi się, że Polak był zabity wcześniej, bo dużo krwi się znalazło. No, kolejna bzdura. Kolejna bzdura. Słuchajcie, strzelając w głowę, jeżeli go trafił gdzieś tam w potylicę czy coś, przebita tętnica, to krew się leje jak w rzeźni ze świniaka, już tak powiem to przekornie. I rzeczywiście tam pełna ciężarówka była krwi, bo się Polak zwyczajnie wykrwawił. Ale on zginął tam, na miejscu. Nie zginął ta ściema, którą oni to... Ja tylko czekałem, jak oni to zapakują. To była jedna sprawa. Cała akcja. Jeszcze zrobię to w dwóch odcinkach. Cała akcja z policjantami włoskimi. To nie jest tak, że policjanci włoscy są bohaterami. Aczkolwiek wielki szacunek, zgadza się, policjanci się wykazali i tak dalej. Ale to nie była akcja. To Merkel w ogóle go nie poszukiwała. Tego gościa już, którego już ogłosili i tak dalej, to przecież nikt go nie szukał. Ci funkcjonariusze, którzy wyjechali ten patrol, zresztą wszyscy mówią, rutynowa kontrola, oni w ogóle się nie spodziewali. No, gdyby ten gość zachował zimną krew, udał, że no, po prostu wyszedł, powiedział, że właśnie wysiadł z Łodzi i szukał ośrodka dla uchodźców, to oni by go jeszcze dowieźli do ośrodka, daliby mu wikt i opierunek, to by sobie tam siedział w tym ośrodku. Tylko że on już, jakby to powiedzieć, po prostu nerwy swoje zrobiły. Nerwy swoje zrobiły. Wyszedł, zaczął strzelać.
I szczęście boskie, że te rany nie były śmiertelne, nie zginął, bo tam spokojnie, gdyby był troszeczkę bardziej twardy, jak to się mówi, taki zwyrodnialec, to zastrzeliłby tych dwóch policjantów. Zastrzelił, to by do tych 12 ofiar niemieckich dołożylibyśmy jeszcze te dwie ofiary włoskie. Bo ci policjanci nic nie wiedzieli, nic, oni nie dostali żadnych, słuchajcie, jeżeli się go za gościa ściga, ma się namiary na niego, to się robi obławy w zasadzce i wtedy byśmy powiedzieli, robi zrobiony w zasadzkę, a to była zwykła kontrola. I mówię, to tylko los czuwał nad nimi, że ten zwyrodnialec ich nie zastrzelił. Nic więcej. Nic więcej. Ale szacunek mam dla tych policjantów, rzeczywiście. No. Ja, że zachowali się, szczególnie ten drugi, który już nie czekał, nie podbiegał, nie ratował chłopaka, tylko wyjął giwerę i walił do niego, jak się należy. No i dzięki temu przeżyli. Przeżyli obydwaj. Przeżyli obydwaj. To jest jedna część. Nagrywam za chwilę drugą. <clears throat>